Miejskie uroczystości w dwieście trzydziestą pierwszą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja tradycyjnie otworzyła o godzinie dziewiątej uroczysta msza święta w Kolegiacie Świętej Katarzyny i Świętego Wojciecha. Na tę okoliczność wystawiono trzydzieści osiem pocztów sztandarowych, w tym między innymi poczty Urzędu Miasta, Jaworznickich Ochotniczych Straży Pożarnych, szkół podstawowych i ponadpodstawowych, Stowarzyszenia Katolickiego Przyjaźń Jaworznicka, Tauronu Wytwarzanie Elektrowni Jaworzno trzy, Tauronu Wydobycie Zakładu Górniczego Sobieski. Kazanie wygłosił ksiądz prałat Eugeniusz Cebulski. Po mszy świętej w uroczystym pochodzie udano się na rynek pod pomnik Niepodległości. W dalszej części uroczystości wręczono nagrody laureatom Wojewódzkiego Konkursu Pocztów Sztandarowych i Wojewódzkiego Konkursu Wiedzy o polskich symbolach i barwach narodowych. Część artystyczną przygotował dziecięcy zespół wokalny Jadwigi Hild działający przy ATElier Kultury. Złożyły się na ten miły występ wiersze i piosenki. Jako że miał to być występ radosny, odśpiewano ku zaskoczeniu niektórych piosenki o Koziołku Matołku i o piegach. Na zakończenie uroczystości złożono pod pomnikiem kwiaty, między innymi od włodarzy miasta, radnych, posłów, miejskich szkół, stowarzyszeń, partii politycznych, harcerzy i instytucji kultury. Najbardziej akuratnym do tej uroczystości wydaje nam się fragment piosenki Trzeci Maj. Dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpie siły.